Hej, witajcie. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić lemoniadę, że aż urywa ptaka. Po pierwsze, potrzebujemy takich składników, ale chwila, czegoś tutaj brakuje. Oczywiście nie mogło zabraknąć ogórków podwalonych od jakiegoś bezdomnego z metra. No. Gdy już to mamy, musimy pierw nalać wody do kubka. Gdy już nalaliśmy wodę, teraz pora dodać trochę cytryny. Gdy już dodaliśmy cytryny, teraz pora dodać trochę czegoś malinowego. Jak można zauważyć, już na samym dole już jest tak trochę czerwono, więc o to chodziło, więc teraz pora dodać trochę ogórka. Gdy już dodaliśmy ogórka, pora to wymieszać. Ja wymieszę tutaj o tak nożem, bo nie stać mnie na łyżkę po prostu. No i powinno być git. I teraz najważniejsze, pora iść to podgrzać, bo są tak upalne dni, że no szkoda już byłoby to pić od razu. No więc gdy się skończyło już podgrzewać, możemy się już w końcu napić. A miskę wziąłem, żeby później tutaj zapełnić. No więc pora to przetestować. Czy będzie to mega dobre. <coughs> O kurwa. <coughs> Ło. O, jak to się mówi. Taka lemoniada, że aż ptaka urywa. I polecam.